Że nie można tak egoistycznie podchodzić do tego, że chce się mieć wszystkie korzyści z tego, że się mieszka obok miasta i z niego korzysta. Chce się do tego miasta posyłać dzieci do przedszkola, do szkoły i tak dalej, i tak dalej. Tam się ma pracę. Natomiast no, nie chce się ponosić żadnych skutków z tego tytułu, że no, to miasto funkcjonuje i musi się rozwijać. No i to trzeba mieć na względzie i myślę, że z tym sobie poradzimy.
I pan Wiesław Siembida?
Szkoda tylko, panie prezydencie, że 8 lat minęło i takich rozmów nie było. Osobiście i z wójtem Pysznicy, i z wójtem Zaleszan rozmawiałem. To są z naszej strony tylko pewne oferty, ale ci panowie no, pierwszy raz słyszą, że coś takiego chcemy zrobić. To jakby pomijam.
Znaczy się, ja muszę przerwać w tym momencie, bo nie pierwszy raz, ponieważ jest podpisany list intencyjny na budowę tego mostu na Sanie przez wójta Pysznicy.
Tak, ale to mówimy o S74.
Nie jest 74, proszę pana, mówimy o tej drodze, o której cały czas mówię, o moście na Sanie i niech pan nie opowiada takich rzeczy, że wójt Pysznicy nic nie wie.
Ale odpowiada pan Wiesław
Ale panie prezydencie, kto ma ten most budować? Stalowa Wola? Pierwszy raz słyszę.
Ja myślę, że ten most powstanie, jeżeli nie będzie go pan budował, natomiast co do reszty to jeszcze porozmawiamy. Wiadomo, kto będzie, mniej więcej kto ten most będzie budował. No.
Odpowiada pan Wiesław Siembida.
No to z mojej wiedzy jest to jeden ciąg trasy, która być może będzie naturalną obwodnicą Stalowej Woli, a najszybciej do zrealizowania była właśnie S74, która będzie tamtędy przebiegała. No ale to już pomijam.
Pomieszanie z poplątaniem.
Koniec.
No.
No to pan tak uważa.
To w takim razie jest kolejne pytanie, czy drugi most na Sanie to realny pomysł i skąd wziąć na to środki? Więc mogą się panowie teraz wypowiedzieć. Odpowiada pan Wiesław Siembida.
Szanowni Państwo,
Trzeci most na Sanie.
To trzeci most na Sanie. Tutaj akurat jest pytanie od słuchacza, więc
mamy most na Bramwicy i mamy jedyny most w kierunku Pysznicy, który przez San jakby łączy właśnie tą stronę Stalowej Woli, ogrodów działkowych i być może te potencjalne obszary prawobrzeżnej Stalowej Woli. Ale na dzień dzisiejszy to mogę, panie prezydencie, powiedzieć tak. W pierwszej kolejności bym powiedział, więcej byśmy zyskali w mieście Stalowej Woli, jeśli byśmy domknęli chociaż wiadukt tutaj przy ulicy Przemysłowej, bo to by rozwiązało pewne nawet i utrudnienia, jakie w tej chwili mamy, a mówiło się w tej kadencji dość głośno o tym. Mówiło się też o tunelu, więc jeśli zaczniemy mówić jeszcze o jednym czy drugim moście, to myślę, że tylko na mówieniu pozostaniemy, a dalej jak nie było tunelu, wiaduktu i mostu, tak dalej zostanie. Wszystko się będzie opierało o środki. To można zaplanować, to można uwzględnić, tylko trzeba znaleźć tak zwany montaż finansowy pozyskując środki albo z Generalnej Dyrekcji, albo z RPO. Dzisiaj wiemy o tym, że ta transza się kończy, 2013 będzie być może otwarciem w 2014 nowych środków i być może taki most wymaga pewnej kontynuacji. Wiem, że program rządowy z tak zwanej rezerwy budżetowej do końca stycznia jest możliwość pozyskania środków przy małym wkładzie własnym, ale na remonty przepustów, mostów. Natomiast na budowę to tu potrzeba potencjalnie dużego zaangażowania i pokazania możliwości. Samym sloganem nie wygramy mostu.
Pan Andrzej Szlęzak.
No tyle pan musiał mówić, żeby mógł pan powiedzieć jednym zdaniem, że nie mam pojęcia, jak ten most może powstać i skończyłoby się.
Ja myślę, że pan ironizuje jak zwykle i tyle.
Natomiast no co ironizuję, no to już niech pan mówi do rzeczy, a nie na czas. Most, jest możliwość, most kosztuje około 100 milionów złotych. Miasto może dużą część tej kwoty pozyskać z własnego budżetu. Druga część kwoty to jest, myślę, że w porozumieniu z Urzędem Marszałkowskim, bo jest już ten list intencyjny w sprawie przebiegu, zmiany przebiegu drogi wojewódzkiej i możemy tutaj te pieniądze pozyskać. I to jest zupełnie realne, żeby takie finansowanie w ciągu kilku lat zgromadzić, a przede wszystkim trzeba zrobić projekty
Następne projekty na półkę.
mostów. Wie pan, już panu powiedziałem, że u mnie nie leży, jeden projekt leży na półce. Natomiast jeżeli chodzi o to, o pańskie widzenie, no to jakby pan miał decydować o tym, co się by miało dziać, to by Stalowa Wola nie powstała, bo zabrakłoby wyobraźni, wiedzy i odwagi. Natomiast
I widzi pan, i tylko pan umie obrażać, tyle. To jest pana styl.
wie pan, jak się pan czuje obrażany, to już jest pański problem. Natomiast jeżeli chodzi o ten most, to to jest jak najbardziej realne i nie przekracza to naprawdę wyobraźni kogoś, kto się na co dzień zajmuje pracą w samorządzie. To jest jakby dla mnie oczywiste.
I kolejne pytanie. Jakie działania przewidują kandydaci na najbliższe lata, żeby mieszkańcom żyło się przyjemniej i wygodniej? Jakie propozycje na przykład dla młodych ludzi? To zapewne jakiś młody człowiek. I odpowiada pan Andrzej Szlęzak.
Jeżeli chodzi o to, żeby się żyło w Stalowej Woli przyjemnie, no to ja myślę, że już nie jest najgorzej, bo Jest coraz więcej boisk ze sztuczną nawierzchnią. Mamy rozbudowany basen, który jest jednym z ładniejszych obiektów w całym województwie. Myślę, że będziemy budować stadion lekkoatletyczny. On też będzie służył nie tylko klubom lekkoatletycznym, ale i mieszkańcom, bo jest coraz więcej osób, które na przykład chętnie biegają na tym stadionie. No teraz nie mogą, bo on jest w budowie. Myślę, że będziemy przystosowywać te nasze place i park, no park w cudzysłowie, przebudowywać tak, żeby on rzeczywiście stawał się coraz ładniejszym i rzeczywiście parkiem z różnymi urządzeniami, które do tego służą. Myślę cały czas o multicentrum w kinie Ballada i zagospodarowaniu placu pod potrzeby multicentrum za kinem Ballada. I nie rezygnuję oczywiście z zagospodarowania Błoni, ale do tego wrócimy w momencie, kiedy będzie jasna i już pewna wytyczony przebieg obwodnicy. Wtedy będziemy mogli już projektować zjazdy, parkingi, będzie wszystko jasne na tych błoniach i się do tego przygotowywać. Będzie oczywiście tam problem z Naturą 2000, ale myślę, że sobie chociaż w części z tym kłopotem poradzimy. Poza tym no, duża część tego, co jest zawarte w pytaniu, no to należy do prywatnych przedsiębiorców, bo na rozrywce, na rekreacji można zarabiać, tylko trzeba stworzyć ofertę dla chętnych na tyle atrakcyjną i na tyle niedrogą, żeby mogli to robić, ale tutaj się będziemy uzupełniać. Myślę również o jakimś tam, ale niedużej przebudowie, jakimś uatrakcyjnieniu basenów odkrytych.
I pan Wiesław Siembida na to samo pytanie.
Przede wszystkim to, co dzisiaj mamy w ramach infrastruktury oświatowej, kulturalnej, sportowej, to konkretnie zamierzam przede wszystkim na Hutniku, osiedlu Hutnik, mimo wszystko takie boisko, aż się prosi, żeby ci młodzi ludzie właśnie tam swoją energię, swój czas, swoje być może buntownicze, młodzieńcze życie realizowali na boisku, a nie gdzieś tam w lesie. Nie mają w ogóle stworzonej tam infrastruktury na tym osiedlu. Myślę, że na Piaskach również ostatnio powstało stowarzyszenie, które być może zaangażuje się i będzie dobrym gospodarzem na uatrakcyjnienie obiektu sportowo-rekreacyjnego. Przede wszystkim w ramach kultury, muszę to powiedzieć, panie prezydencie, Sokół w Rozwadowie, on musi tętnić życiem kulturalnym. Mamy dwa domy kultury, Miejski Dom Kultury, Spółdzielczy Dom Kultury. W osiedlu Rozwadów praktycznie nie ma, a mówi się o tym dość długo już.
Szereg działań chciałbym przy szkole muzycznej w tym parku, też taką letnią muszlę koncertową, bo nasi młodzi artyści, którzy po części już znają możliwości realizowania odpowiednich utworów, prezentacji, niech w tej muszli koncertują dla naszych mieszkańców. Tam parę ławeczek, troszkę ogarnąć ten park i mamy to, co akurat dla nich jest takim przetarciem później na koncertach, filharmoniach i tak dalej. Więc to są pewne elementy, które nie sam zrealizuję, ale z mocnym wiceprezydentem i Radą Miasta, którą akurat będę przekonywał do tych inwestycji bezpośrednio zależnych, czy jakby na dotknięcie ręki widocznych dla mieszkańców Stalowej Woli.
I kolejne pytanie. Pan Wiesław Siembida poruszył sprawę zastępców prezydenta. Kolejne pytanie dotyczy właśnie tego, ilu zastępców chce mieć prezydent Stalowej Woli. Na pytanie odpowiada najpierw prezydent Andrzej Szlęzak.
Jednego. Nie ma żadnej potrzeby, żeby w Stalowej Woli było dwóch zastępców. Ja jestem w tej chwili sam i nic się takiego nie dzieje. Jest trochę więcej obowiązków, ale poza tym wszystko jest pod kontrolą, więc dwóch zastępców to jest po prostu marnowanie pieniędzy.
I pan starosta Wiesław Siembida?
Akurat stawiam na fachowców i na pewno w zakresie inwestycyjnym chciałbym tutaj podkreślić i pokazać dużą fachowość pana byłego prezydenta Franciszka Zaborowskiego i to jemu zaproponuję taką wiceprezydenturę i stawiam również na zaniedbania w oświacie i tutaj chciałbym zaproponować wiceprezydenta panu Januszowi Zarzecznemu. Z takim składem, wiedząc o dotychczasowych działaniach, będąc starostą, to jeden prezydent nie jest w stanie sobie poradzić, być jako osoba wykonawcza w urzędzie, a jednocześnie być i próbować lobbować w kierunku i inwestorów, i spraw bieżących, które też trzeba załatwiać z mieszkańcami, a nie tylko w urzędzie.
Ja mam pytanie do pana starosty.